Cześć, w tym filmie chciałbym Tobie pokazać naszą całą podróż, ja z bratem, jaką przebędziemy do Holandii. E, jedziemy na wydarzenie doktora Peacocka, które będzie miało miejsce czwartego marca. E, jutro mamy też przesiadkę w Niemczech, więc e, będę Wam zdawać na bieżąco relacje ze wszystkiego po kolei, więc w tym momencie trzymajcie widoczki, jakie obecnie mam z Katowic, bo nadaję do Was z Katowic. A w międzyczasie będą nowe aktualizacje i nowe rzeczy, więc już nie przedłużam i lecimy. Jeszcze tutaj dogram, bo zapomniałem tutaj dograć takiej fajnej jednej części. Powiem Wam tak, generalnie nie mogę się już doczekać. Bardzo długo wyczekiwaliśmy ten wyjazd z bratem. Zobaczymy, jak będzie, jakby jest to nasz pierwszy wyjazd do Holandii, więc też bardzo randomowy był wyjazd. Więc zobaczymy, jak to po prostu będzie, tak? Jak to się mówi, czasem wyjazdy na spontanie są lepsze niż po prostu wyjazdy, które są po prostu całkowicie zaplanowane, więc zobaczymy, jak to wyjdzie. Wszystkie informacje, wszystkie jakieś ciekawostki, now-, nowości będę wstawiać do tego filmiku, więc już tutaj następny, na, następna scena to już będzie w autokarze, jak już będziemy w drodze, więc trzymajcie się. Więc już jesteśmy w autokarze w drodze do właśnie Dullessdorf. Następny przystanek Wrocław. A ty co powiesz ciekawego? <laughs> No, dobra. Trzymajcie się i widzimy się na kolejnych stacjach. Jestem już we Wrocławiu. Właśnie mamy teraz postój autobusowy. Lecimy na szybkiego do sklepu, żeby generalnie zdążyć. Cześć, cześć, witajcie. Jesteśmy właśnie na granicy już z y, Niemcami. Tutaj będziemy zaraz właśnie wjeżdżać do Niemiec. Relację Wam zdam też jutro, z racji tego, że jest obecnie noc, więc też te warunki po, warunki po prostu nie są dobre do nagrywania. Więc jutro Wam z rana po prostu nagram, jak już będziemy w Dullessdorf.
Po prostu fajną relację wam nagram, więc widzimy się jutro. Życzę wam, jeżeli to oglądacie w nocy, dobrej nocy i widzimy się jutro. Siemanko. Cześć, cześć, witajcie, witam was następnego dnia. E, mamy dłuższy przystanek z przesiadką właśnie do, bezpośrednio już do Eindhoven, e, do Holandii. E, powiem wam tak, generalnie noc minęła pomyślnie, nie była łatwa to noc, ale minęła pomyślnie. Kolejne nowe aktualizacje dotyczące naszej podróży będę wklejać bieżąco już tutaj w filmie. Chcesz coś powiedzieć do kamery? A, że zimno. No, no jest. Jest zimno, jest minus dwa stopnie, więc nie, jest zachmurzone, więc trochę taka pogoda, jak to się mówi, depresyjna, ale, ale idzie przeżyć. <laughs> Dobra, widzimy się w kolejnych, będę was widzieć w kolejnych częściach naszej, naszej podróży, więc cześć, cześć, witajcie, już właśnie jedziemy Flixbusem już bezpośrednio do Eindhoven. W drodze jeszcze, jak przed samym wyjazdem, byliśmy też w pizzerni w Panysie w Dullessdorf. Powiem wam, że lepszej pizzy jeszcze kurczę nie jadłem i polecam wszystkim wpaść, jak będziecie. Mili właściciele, generalnie miła obsługa, rzeczywiście profesjonalnie podchodzą, więc wszystko chciałem, co zresztą chciałem wam teraz przekazać. Po, po drodze jeszcze znajdziecie przebitki i widzimy się na kolejnej, jak już będziemy w Eindhoven. Więc trzymajcie się. Cześć, cześć, witajcie. Już właśnie dojechaliśmy przed chwilką pociągiem do stacji Helmond. Teraz będziemy się właśnie udawać do naszej bliskiej znajomej i będziemy po prostu już dalej sobie tutaj działać, rozplanowywać dalszy dzień, jak i też będziemy planować jutrzejszy dzień.
Cześć, cześć, witajcie, witam was w kolejnym dniu. Dzisiaj już jesteśmy zresztą tutaj na dworcu w Helmond. Będziemy właśnie jechać zaraz pociągiem. Pociąg mamy dosłownie za trzy minuty i będziemy jechać do, e, do tutaj już e, tego Zoeter. E, mamy przesiadkę generalnie w Utrecht Central, więc też wam dam relację. Więc my lecimy dalej, a teraz trzymajcie przebitki. Cześć, witajcie. Właśnie jedziemy już pociągiem do Z M R. Eee, mieliśmy przesiadkę właśnie w Utrecht Central. Co?
Zoetermeer. Zoetermeer. Zoetermeer.
No, Z M. No, no, <laughs> po, pomyłka.
No
Eee, I ten, jedziemy już bezpośrednio, jak będziemy już na miejscu, to też w międzyczasie zobaczycie na pewno przebitki, więc widzimy się, jak już będziemy na miejscu. Cześć, witajcie. Właśnie idziemy, kurczę, na koncert tego właśnie doktora Peacocka. Zostało nam jeszcze jakieś dwadzieścia minut drogi. W międzyczasie wam oczywiście wstawię, tak jak mówiłem już za każdym razem, jakieś fajne wstaweczki. I widzimy się na miejscu.
A nie, kurwa, dalej jeszcze.
Jeszcze?
Tak, jeszcze.
A w sumie Polska w Holandii. <laughs> W skrócie. Witajcie, widzimy się po dwudziestu minutach. Dla was chyba to chwila, dla nas to było ponad dwadzieścia minut. I już jesteśmy generalnie. Tak to wygląda.
Here you make some motherfucking noise for Doctor Peacock in Concert! Let's rock and roll, baby! Come on! Every day we wake up and present to the world a version of ourselves. A charade, but not tonight.
Cześć, cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnej mojej relacji. Widzimy się znowu w Helmond w Holandii. Dziś mamy w zamiarze, to jest nasz też ostatni dzień, kupić pamiątki, jak i też zobaczyć też tu okoliczne sklepy, więc Cześć, witajcie. Jestem tutaj właśnie ze znajomą. <laughs> Na...
Z znajomą?
No, no, <laughs> jestem tutaj właśnie z ciotką na, jak to, na, na meczu właśnie syna.
Ciotką! Na treningu Kasjana.
Dokładnie.
Pozdrawiamy z Helmond, ze szkółki piłkarskiej Helmondse Football School.
Coś jeszcze?
Kasjanek sobie tam lata, a my sobie patrzymy.
Dokładnie.
Pozdróweczki z Holki.
Po, pozdrawiam. Cześć, witajcie, witam was w kolejnej re- relacji, jak i kolejnej części naszego kochanego vloga. Jesteśmy już w Polsce. No niestety, kurczę, no większość vloga dziś wpierdoliło, dlatego nie będzie reszty vloga. Masz coś do powiedzenia? Co sądzisz o naszej kochanej Polsce, jak wróciłeś?
Płakać mi się chce.
A płakać ci się chce. No, ja też tak sądzę. Powiem wam tak, piździ jak jasny chuj i szczerze mówiąc tyle. Dobra, muszę to wyblurować, bo mi YouTube to zablokuje. E, nasz, nasz kochany YouTube to nas wybluruje. Pewnie, albo nie, dam blokadę, dam mi strajka. Dobra, masz coś jeszcze do powiedzenia, czy nie przedłużamy? Co?
Zajebista reklama.
Gdzie?
<laughs> Na dach.
Aha, no. Na pewno, na pewno, dokładnie, takie rzeczy to tylko w Polsce.
To takie rzeczy tylko w Polsce.
No, więc już jest, generalnie jesteśmy. No i teraz idziemy co? No teraz idziemy sobie coś generalnie zjeść. No i każdy rozjeżdża w każdą swoją stronę. Ja wracam do Torunia, brat wraca do Krakowa. No i...
Nie mów, gdzie mieszkam.
No a przecież ja nie podaję adresu. No i generalnie tyle. Trzymajcie się, kurczę. Jak będę w domu, to nagram wam już końcówkę tego całkowitego podsumowania kochanego naszego vloga, naszego pobytu w Holandii. No i co? Widzimy się w kolejnej części vloga. Trzymajcie się. Cześć, cześć, witajcie. Witam was w dalszej części vloga, już ostatniej części. To w tej części będzie podsumowanie naszego wyjazdu do Holandii. Więc podsumowując, powiem wam tak, z bratem byliśmy pierwszy raz jak i w Niemczech, jak i w Holandii. Co na nas zrobiło wrażenie, to przede wszystkim architektura budynkowa, po prostu budynki, ulice, w ogóle inne, w ogóle w sensie zachowanie ludzi też, w ogóle inna mentalność za granicą, rzeczywiście nawet i Polaków, bo dużo też Polaków spotkaliśmy za granicą. Jeżeli chodzi o to, co zobaczyliśmy, to, to powiem wam, nie było generalnie szału, zresztą jak widać na vlogu. Z racji tego, że po prostu pogoda była, trafiliśmy po prostu na złą pogodę i było po prostu ciężko cokolwiek zwiedzić.
E, dziękujemy bardzo tutaj e, jeszcze raz Malwinie za tutaj właśnie mi-, mile spędzony czas, jak i oczywiście możliwość poznania się. E, no i za wszystkie tutaj właśnie wskazówki, jak i po prostu pomocy, które nam tutaj właśnie pomogła odnaleźć się w Holandii przez te po prostu parę. Jeżeli oglądasz to do końca, to dziękuję Tobie bardzo za oglądnięcie mojego vloga. Mam nadzieję, że e, nasz vlog nam, e, Tobie się po prostu spodobał. Jeżeli Ci się spodobał ten vlog, to zostaw po prostu reakcję pod tym vlogiem, e, że on Ci się po prostu podobał, czy to nie wiem, serduszko, czy to łapkę w górę, e, zależy gdzie po prostu to oglądasz, to zostaw po prostu po sobie jakiś ślad. E, po prostu to będzie motywować nas do dalszych prac, jak i też po prostu do dalszych nagrań, tak? Tak powiedziałem, jest to nasz po prostu pierwszy vlog, więc zobaczymy, jak to po prostu wyjdzie, jaki będzie odzew. Mam nadzieję, że odzew będzie bardzo pozytywny, bo jednak na tym nam zależy. Więc trzymajcie się i widzimy się w kolejnym vlogu.